Yo, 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 yo! Siemaneczko, ja jestem Magiczny Alex i dzisiaj wybierzemy się w podróż do czterech dziwnych stron internetowych, nieco straszniejszych, nieco śmieszniejszych. W każdym razie, z uwagi na to, że mój MacBook jest z dwa tysiące dziewiątego roku i nie można nawet otworzyć filmiku na YouTubie, oglądamy sobie dzisiaj strony internetowe, także bądźcie cicho i oglądajcie. Dodatkowo tutaj gdzieś, albo tutaj pojawia się sześć ostatnich um, subskrybentów tego kanału, także jeżeli chcesz się pojawić w, miejmy nadzieję kiedyś, sławnym e, kanale na YouTubie z milionem subskrypcji, to będziesz gdzieś tu uwieczniony, jeżeli zasubskrybujesz. Zrób to teraz e, i nie przeciągając e, dalej, wchodzimy sobie na pierwszą stronę internetową, która nazywa się, uwaga, w w w w w w w w w kropka jody kropka org. No i co, przypomina wam to coś? Dla mnie w ogóle nie wiem, co to jest. Wygląda to jak coś z Matrixa, jakbym siedział jak Noe i gdzieś tam te cyferki sobie w głowie trzymał. Cała jest interaktywna, bo gdziekolwiek praktycznie nie kliknę, no to coś mi się tutaj wydarzy. Dobra, spróbujmy sobie kliknąć w, no nie wiem, na przykład w numer dziewięć. No i tak jak widzicie, hmm, mamy coś takiego. Wygląda to dosyć dziwnie. Wygląda to jak, powiem wam, jak góry. Góry tak się maluje na mapach. Są właśnie takie kółeczka, jakieś cyferki. No i wygląda to na jakąś taką mapę i tu też widzimy, że pisze na przykład nam, e, no nie wiem, surgery, powinno to być coś w stylu operation, tak? Czyli jakaś tam wojskowa misja, załóżmy, tak? Albo Beta Lab, no nie wiadomo, co to jest. Możemy sobie też oczywiście w to kliknąć, spróbujemy sobie kliknąć w, w, w surgery, czyli w operację. I wyskakuje nam coś takiego, jakieś rodem z jakiejś gry z Nintendo, pewnie nie wiem, czy to jest jakieś Mario czy coś, bo tu widzę, że naprawdę chyba biegnie Mario i pod nim sobie skacze jakiś żółw. No po prostu pff, totalny mindfuck, nie, nic nie ogarniam z tej strony internetowej. Nie wiem, kto kiedyś się obudził i sobie postanowił, wiesz co, kurwa, zrobię sobie taką stronę internetową, zajmie mi to pewnie jest dwanaście godzin, ale trudno. No i mamy. Przeklikamy się jeszcze na sam, na sam początek, spróbujmy sobie kliknąć coś innego. Załóżmy numer czternaście. Wyskakuje nam dokładnie to samo, co przed chwilą. Jeżeli klikniemy w surgery, to dokładnie to samo się dzieje. W reflektor, jeżeli klikniemy... O, a to jest coś nowego, tego nie widziałem. Strona co chwilę się sama odświeża, ja tego nie robię, żeby nie było. Dźwięku żadnego nie ma.
O, nie mogę w nic kliknąć. Czemu to się samo odświeża co pięć sekund? O. Jest to naprawdę dziwne. Ciekawe, czy to właśnie teraz zbiera moje informacje. <laughs> Bo jest już jakiś wirus na MacBooku. Cicho, żartuję. Wiecie, jak wam powiedziałem, że to mój MacBook, to skłamałem. <laughs> To nie mój, <laughs> tylko mojej dziewczyny. Także no tutaj mnie obserwuje bacznie i, i mówi mi, kurwa, co? Gdzie? No i sobie klikamy w coś innego. Pokazuje nam się, nie wiadomo co to jest. Rozumiem, że to są... To jest w ogóle wygląda to wszystko, jakby coś było takiego wojskowego. Zobaczcie, tutaj mamy jakby takie samoloty, mamy strony świata, zachód, wschód, południe i północ. Nieważne, geografia, pozdrawiam. Możemy sobie kliknąć na przykład napis Technosfera, ale nigdzie nas to nie zaprowadza, jak zresztą sami widzicie. Greatest Conspiracies, czyli takie największe teorie spiskowe, no ale wyskakuje już nam coś w stylu: hej, zbuduj swoją stronę internetową we trzech szybkich krokach. No nie. Może to na kolejny odcinek będziemy budować strony internetowe, ale nie sądzę. Tu jakieś, nie wiem, to są chyba po prostu poprzejmowane jakieś domeny, które już, których już dawno nie ma. Zobaczcie, panik, encyklopedia, no nic, zero, czterysta cztery, nic nie możemy e, znaleźć. Nie wiem, dlaczego wchodzę. No, dobra, powiem inaczej. Cyberporn się nie otwiera. Pff. <laughs> Nie wiem dlaczego i mam nadzieję, że się nie otworzy. Możemy sobie kliknąć jeszcze tutaj na początku na przykład numer pięć. Eee, czyli nieważne gdzie klikniemy na początku, chyba po prostu nas to zabierze do tego samego miejsca zawsze. Eee, o, gdziekolwiek nie klikniemy, to mamy to samo. Możemy sobie kliknąć w Beta Lab. Wychodzą jakieś właśnie takie cyfrowe góry, jakieś koordynaty, jakiś język, kurde, alienów. Możemy sobie kliknąć w target, czyli punkt albo cel, jeżeli chodzi o jakieś tam bombardowania. Też widzimy jakieś różne wektory, jakieś matematyka. Moja pani od matematyki pewnie właśnie to miała w głowie. No, w gruncie rzeczy ktoś miał mocno, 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 mocno w głowie nasrane. Pip. Przechodzimy do drugiej strony. Wow, już jesteśmy na naszej drugiej, drugiej stronie internetowej, która nazywa się staggering beauty kropka com. Jak widzicie, strona nam mówi, poczekajcie, włączę wam tak. Jak widzicie, strona mówi shake vigorously, co mniej więcej znaczy energicznie potrząsaj, także to właśnie zrobimy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Aaaa!
I tu po prostu mamy fazę, bo, bo dzieje się to, co się dzieje. I tak w sumie tyle, taki glutek. Ludzie, jeżeli macie epilepsję, wyłączcie to w tym momencie. On oczywiście reaguje na naszą myszkę, możemy go sobie tak delikatnie, ale on później, no. To taki jakby niby X-ray, czyli widzimy, że coś ma w brzuchu, jak się przyjrzycie, nie wiadomo, co to jest. Taka krótka, krótka niewiadomka, no. Nie będę wam tu dłużej pokazywał, o co tu chodzi i tak naprawdę... O, siemaneczko. Powracamy z trzecią, która nazywa się the useless web kropka com, co mniej więcej na polski znaczy bezsensowna strona internetowa. Eee, cóż, tak jak widzimy, tutaj pisze: zabierz mnie na bez, bezużyteczną, o, bezużyteczną stronę internetową. Klikamy please, no i to nas gdzieś przekieruje. Zobaczmy, hej, ho, tu powinna pewnie grać jakaś muzyka, ale ja jej nie słyszę, nie wiem dlaczego. Eee, czy coś poza hej ho tu się wydarzy? No, może być. Sprawdzimy sobie drugą, parę razy tak sobie zrobimy, zobaczymy, ile bezużytecznych stron internetowych jest w internecie, który jest praktycznie nieskończony. You can't not tweet this. Can, cannot, can't not tweet this. No ogólnie możemy sobie wejść na tego Twittera, zobaczymy. O co tu chodzi? O, tego nie będę robił, bo mi się nie chce. No trudno, to idziemy jeszcze dalej. Bo kto w ogóle, kto korzysta w ogóle z Twittera? Ktoś korzysta z Twittera? A. Tu jest napisane sell me weird or... Dobra. Sprzedaj mi coś dziwnego albo takiego dziwnego. Okej, nieważne. Zabiera nas po prostu na jakąś stronę na eBayu, gdzie możemy kupić za piętnaście dolarów. Do you want to play with my balls? Wiecie, jak to można przetłumaczyć? Do you want to play with my balls? To może być, czy chcesz się pobawić moimi jajkami. <laughs> To jest jakiś album muzyczny dla dzieci, jak możecie zauważyć. No, jest grubo. piętnaście dolarów plus wysyłka dwadzieścia pięć dolarów. Jeżeli ten filmik będzie miał tysiąc łapek w górę, <laughs> to kupimy to i będziemy sobie tego słuchać. Na razie nie, dziękuję bardzo. E, idziemy dalej. Może jeszcze tak z trzy razy sobie zrobimy, także zobaczymy. Long Doge Challenge. Your doge is wow long. You have collected five wows. Click to print.
Share. I co? To jest po prostu dog. Jak to odświeżę, to, to... O, o! On jest naprawdę długi. Aha, ja chyba będę musiał zejść na sam dół, co? No nawet mi nie mówcie takich rzeczy. Nie mówcie mi, że muszę iść na sam dół i tam będzie coś dopiero wtedy... Jakaś, nie wiem, nagroda, przecież to jest super długie. A, i zobaczcie, tu mamy nawet licznik, ile mamy wows. Mm-hmm. I to pewnie idzie w nieskończoność. Także zobaczymy się pewnie za jakieś pięć godzin. Jak przejdę do końca. <laughs> Ja nie mogę, już mi boli ręka. Dzisiaj jestem na poziomie dziewięciuset wow wows. E, już mi się nie chce po prostu. Zgarnęliśmy dwa duże. Um, oczywiście wszystkie te strony internetowe będziecie mieli w opisie pod tym filmem, także jak chcecie spróbować swoich sił, na przykład w Long Dog Challenge, to zapraszam, no ja nie mam na razie na tyle czasu. E, lecimy z kolejną stroną internetową. E, I uwaga, no, strona nazywa się always judge a book by its cover kropka com, czyli można to przetłumaczyć w wolnym tłumaczeniu mistrza English e, jako zawsze oceniaj człowieka po okładce, czy tam książkę, nieważne. E, niektóre książki wygrywają nagrody, niektóre zgarniają nasze serca, a inne po prostu są tu, żeby confuse. Confuse, żeby konfundować. Jest takie słowo, wygooglajcie sobie. No i widzimy tutaj jakieś książeczki, na przykład jak mówić do swojego kota na temat bezpieczeństwa broni palnej. No widzicie, możemy sobie to nawet, kurwa, przepraszam, możemy sobie to nawet kupić albo tego posłuchać. I mówię naprawdę serio, jest taka książka. Jak mówić do swojego kota o bezpieczeństwie broni. Wyobrażacie sobie, że ktoś dostaje taką książkę na przykład w prezencie na, nie wiem, na gwiazdkę albo na urodziny, nie? Wszyscy wy, którzy macie znajomych, którzy mają <laughs> kota, musicie skorzystać z mojego filmiku i kupić komuś książkę jak mówić do kota o bezpieczeństwie broni palnej. What the fuck? Jest jeszcze parę innych. Jedna na przykład nazywa się Uczenie się zabawy jajkami lwa. Learning to play with a lion testicles. No nie wiem, czy ktokolwiek tego... Nie wiem po pierwsze kto, nie wiem po pierwsze kto to napisał, w jakim celu, ale ktoś to ewidentnie napisał. Ta książka ma pewnie jakieś dwieście stron. Ktoś poświęcił sześć miesięcy swojego życia, żeby napisać książkę. <laughs> Żeby napisać książkę, jak się bawić z jajkami lwa. No można i tak, no kurwa. Eee... <laughs> No tak, no widzimy jakieś takie inne książeczki, na przykład Malcolm Bradbury siedział pewnego dnia w swoim domu i stwierdził, że jedzenie ludzi jest złe, więc napisał o tym książkę. Możecie kupić książkę, która mówi wam wprost, że nie powinniście jeść ludzi. No to, tak jak mówię, słuchajcie, macie, macie jakiś idea, jak nie mieliście żadnego, żadnej idei, żadnego pomysłu na prezent, no to nie musicie mi dziękować. Jest nawet książka, to pewnie taka książka ilustracyjna z uwagi na tytuł, bo tytuł to jest zdjęcia, do których nie powinieneś się masturbować. No i na okładce jest jakiś stary dziadek, który siekierą bije lód. Dobra, idziemy stąd, bo jest za grubo. Klikniemy sobie jeszcze raz ostatnią stronę internetową już na dzisiaj, ale będzie part dwa, jeżeli wam się oczywiście spodoba ta część. Strona nazywa się corndog kropka i o. I co możemy na niej zrobić? Totalne nic. Możemy po prostu... Po prostu patrzymy na corn doga. Swoją drogą, dlaczego nie ma corn dogów w Polsce? To jest tak popularne w U S A, w Polsce ani razu mi się nie zdarzyło, żeby ktoś jadł corn doga. Dobra, słuchajcie. Cóż, na tym skończymy. Jeżeli wy kiedykolwiek dotrwaliście do końca tego materiału, napiszcie corn dog w komentarzu. Jeżeli kiedykolwiek zjedliście kiedyś corn doga, napiszcie corn dog w komentarzu. Eee, no i cóż, zapraszam was na drugą część. Jeżeli ta się przyjmie, to oczywiście zrobimy sobie part dwa. Subskrybujcie, pamiętajcie, że tutaj się gdzieś pojawicie w następnym odcinku nowi subskrybenci. Zapraszam na Facebooka, Instagrama, na TikToka i w ogóle wszędzie indziej. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, pa, mua, buziaczki.